Cześć, witaj. Cieszę się, że znowu się widzimy. Jeżeli jeszcze się nie znamy, nazywam się Karolina. Jestem dyrektorem klubu Oriflame, no i wierną klientką Oriflame od 15 lat. Nagrywam film, abyś lepiej znalazła się w katalogu i w produktach Oriflame. Zanim jednak zaczniemy testować nowości katalogu numer 8, a hitów katalogu numer 8, zanim poznasz konsystencję i moje ulubione produkty, chciałabym poruszyć bardzo ważną kwestię. A powiedz mi, czy stać Cię na to, żeby tracić przynajmniej tydzień, 2 tygodnie ze swojego życia podczas choroby? A może lubisz chodzić do lekarza i stać sobie godzinę i czekać z gorączką, czekając na lekarza, a potem wydawać, nie wiem, ogromne pieniądze na antybiotyki i na wszystkie preparaty przeciwkogorączkowe i zapobiegające chorowaniu. Mnie nie. Od 4,5 roku nie choruję, nie chodzę do lekarza i jestem tym szczęśliwcem. Dlaczego? Dlatego, że zmieniłam tryb życia. Tak, rzeczywiście lepiej się odżywiam, jem śniadanie, staram się jeść pół kilo warzyw i owoców dziennie, no i zwracam uwagę na to, żeby jeść omega-3, czyli 4 razy w tygodniu ryby pod różną postacią, nie paluszki rybne. Jednak nie zawsze mi się to udaje, dlatego uzupełniłam swoją dietę o Wellness by Oriflame. Suplementacja diety, którą bardzo Tobie polecam, jest osobno dla kobiet, osobno dla mężczyzn, zupełnie inaczej stworzone. To są takie saszetki, 21 saszetek. Taka suplementacja kosztuje w katalogu 8 na stronie 113, 109 zł. Jest to po 5 zł za dzienne potrzebowanie na Twojego organizmu na witaminy. Są tu dwie kapsułki omega-3 z sardynek, są to multiwitaminy i astaksantyna, czyli bardzo silna antyutleniacze razem z borówką. To dzienne zapotrzebowanie sprawi, że oprócz tego, że będziesz miała włosy bardzo mocne, paznokcie i cerę, to co widzisz już po miesiącu zastosowania, po pierwszym opakowaniu, to przestaniesz chodzić do lekarza, przestaniesz najnormalniej w świecie chorować. Zapewniam Cię, bo ja też tak miałam. Jeżeli nie stać Cię teraz, żeby zainwestować 109 zł w swoje zdrowie, możesz zamówić subskrypcję, czyli prenumeratę, gdzie czwarte opakowanie masz gratis, albo zapisać się do Oriflame i mieć taniej te produkty, albo po prostu odkładać to codziennie do słoiczka, do skarbonki 5 zł. Zrezygnuj, nie wiem, z piwa, ze słodyczy, z papierosów i po prostu odkładaj 5 zł na swoje zdrowie. Po 21 dniach uderz do mnie, przyjdź do mnie, <laughs> zadzwoń do mnie i zamów sobie produkty wellness. Wiadomo, że najlepiej zastosować 4 opakowania i są największe efekty i stosować to systematycznie, aczkolwiek już po pierwszym opakowaniu zapewniam, że będziesz widziała różnicę. Zajrzyj na stronę 113 w katalogu, abyś mogła poczytać trochę więcej. Teraz testowanie produktów. Na co zwróciłam uwagę w katalogu numer 8? Powiem Ci, że trudno było. Fenomenalna ilość po prostu promocji, fantastycznych produktów, wszystko pachnie owocami, nadchodzi lato i to widać i czuć nawet w naszym katalogu. A takimi pierwszymi produktami, które musisz mieć w swojej łazience, chyba masz, mam nadzieję, to są żele pod prysznic, mydła, żele pod prysznic. Katalog 8 tak wygląda, a tak wygląda promocja moich ukochanych żeli pod prysznic Discover.
Ja Ci pokażę, jak one są duże. Proszę, 400 ml za 9,90, 7,62 dla klubowiczów konsultantów. To wydaje mi się śmieszna cena. Bardzo wydajne. Gliceryna naturalna sprawia, że w moim przypadku ja nie muszę używać dodatkowych balsamów, używam co drugi dzień. Wydajne, pięknie pachną, świetnie się pienią. Kolejnym produktem, który sądzę masz w swojej łazience, to pasty do zębów, prawda? Ja pastę do zębów wybrałam Oriflame. Również w katalogu 8 możesz znaleźć całą stronę past do zębów. To jest nowość, to jest żel. Byłam mile zaskoczona tym produktem, ponieważ rzeczywiście świetnie jest bardzo świeży i świetnie, no ja używam produktów past do zębów już dłuższy czas. To jest cała strona, możesz sobie wybrać. Moimi ulubionymi jest wybielająca, bo rzeczywiście działa, ale ten żel, wybielającej brakowało takiego świeżego, wiesz, żeby była taka mocna, świeża i ten żel jest idealny. 9,90 pasta, 7,62 dla Ciebie. Moim zdaniem no, taniej nie ma. Równie bardzo Ci polecam tą nić dentystyczną, ze względu na to, że ma fluor, ale również ma taki miętowy posmak, więc jak używasz nici dentystycznych, to fantastycznie, rzeczywiście bardzo lubię tą Oriflame'owską nić dentystyczną. Nie mam przy sobie teraz, ale też wejdź w katalogu na stronę 121. Tam, jeżeli oglądałaś moje filmy, wiesz, że szampon Hair X srebrny jest moim ulubionym szamponem. Nie pieni się, fantastycznie wzmacnia, cholernie dobrze oczyszcza skórę. Mało pachnie, więc dla osób, które nie lubią zapachów szamponem, będzie idealny. Co więcej, jest bardzo wydajny. Do tego szamponu jest również tonik, który powoduje, zapobiega wypadaniu włosów i wzmacnia je. Tonik używa się na noc, tak jakbyś sobie farbą tutaj w skórę włosów, wcierasz w skórę włosów, idziesz spać, na drugi dzień myjesz włosy. Efekty są fenomenalne tego toniku, tak mi mówiły moje klientki. Ja osobiście używam z tej kolekcji szampon, a z kolekcji różowej Hair X, czyli takiej przeciwko puszącej się, odżywkę do włosów. Bardzo fajne połączenie, więc bardzo szczególnie, szczególnie Ci polecam. A dodatkowych takich produktów z nowości, które moim zdaniem są do stosowania w łazience, to na stronie 17 jest seria arbuzowa. Na pewno otwierając katalog już poczułaś zapach tej serii, no więc teraz przetestujemy. A krem wygląda tak, 150 ml, 16,90, czyli chyba 14,54 dla klubowiczów. Konsystencja lekko galaretkowato-budyniowa, czyli zapowiada się, że będzie bardzo, bardzo szybko się wchłaniał. I również tak jest, chłodzi. Fajnie chłodzi, szybko się wchłania, tak jakbyś sobie wodą taką posmarowała. Niesamowicie moment nawilżenia jest natychmiast odczuwalny, jednak bardzo mocno pachnie. Dla mnie za mocno. Arbuzem takim, ale jest mocno perfumowany, więc to już Ty wybieraj. Dla mnie jest za mocno perfumowany, ja podziękuję z tej kolekcji, aczkolwiek dla każdego typu skóry. Jeżeli ktoś lubi bombę owocową, to dla Ciebie. Do tego kremu, jeżeli zamówisz krem, masz maseczkę. Maseczka żelowa, więc mocno nawilżająca nawet dla skóry tłustej. Proszę Cię bardzo, jest żel, tak wygląda.
Chłodzi. Już czuję, że fajnie chłodzi, więc chyba arbuz ma też taką, że chłodzi. Fantastycznie chłodzi, super nawilża. Szybko się wchłania, nie klei się, ale znowu pachnie mocno arbuzem. Więc no, wybór należy do Ciebie, aczkolwiek ja nie decyduję się na tą kolekcję. Jest dla mnie za mocno perfumowana. A jeżeli jednak jesteś zwolennikiem takiej klasycznej, delikatnego zapachu, to również Essential, tak zwany krem dla wszystkich, czyli albo krem po basenie, albo jakkolwiek zwać, macie na stronie również 16 w też fantastycznej promocji. Te kremy Essential zawierają podstawowe witaminy A, C, D, E, takie naprawdę, naprawdę bardzo mocno podstawowe. Na samym początku katalogu jest kolekcja Oasis, tak? Moja ulubiona i tą, którą mi się zapach bardzo podobał, to niebieski. A ten czerwony jest dla mnie za mocny. Niebieski po prostu zawładnął moim sercem, nosem i wszystkim. W tej kolekcji masz mgiełkę do twarzy i do ciała. Fantastycznie jest, słuchaj, jest to mgiełka, która fenomenalnie po prostu chłodzi, pięknie pachnie, nawilża skórę. Można na makijaż, bo teraz zastosowałam na makijaż, ale fantastycznie będzie się sprawdzała bez makijażu, jak również na całe ciało. Więc na lato, proszę Cię bardzo, tutaj jest 150 ml, bardzo dobry atomizer, więc świetnie się rozprowadza. Krem do twarzy dla skóry mieszanej i tłustej, bo jest to bardzo delikatne, jest to świetna konsystencja, spójrz, jest to taka emulsja nawilżająca z cholernie wysokim filtrem, więc coś dla osób, które mają przebarwienia, albo osób, które gdzieś tam używały kwasy, albo po prostu osób dbająca o swoją skórę, a będzie idealny. Szybko się wchłania, nie zostawia tłustej poświaty, więc idealnie będzie delikatny zapach, pod podkład będzie no, genialny, a bardzo delikatny zapach, więc to jest z tych produktów tutaj <clears throat> Oasis. No i moja ukochana woda. Słuchaj, no byłam w szoku. Woda bardzo rześka, aczkolwiek ma taką nutę, nie wiem, jakie tam dokładnie tam rzeczy włożyli w tą wodę, mi pasuje. Przepięknie pachnie, co więcej, bardzo długo mi się utrzymywała na mojej skórze. Wczoraj cały dzień nią pachniałam. I przyszłam do domu i mój syn się zapytał: mamo, ale ty ładnie pachniesz, czym to? Więc bardzo Ci polecam. Niewielkie opakowanie, świetnie zmieści się do Twojej torebki. Genialny, genialny produkt. Już zadbaliśmy o ciało, zadbaliśmy o zęby, teraz twarz. Chciałabym Ci porównać dwa produkty w tym katalogu. Dwa mleczka do twarzy, zupełnie z innych półek. To jest mleczko od 20 roku życia, dla skóry normalnej, słuchaj, mieszanej, słuchaj, do mniej więcej 40 roku życia. Słuchaj, pompka, po prostu to jest mój numer jeden, ponieważ bierzemy mleczko, nakładamy je na twarz. Bardzo lekka konsystencja tego mleczka, wodnista prawie że, masujemy skórę i w ten sposób zmywasz mleczko. Nie, powiem Ci, szkoda Twoich płatków kosmetycznych i czasu, żeby zmywać demakijaż i oczyszczać skórę mleczkiem na rękę i sobie. Ale jak oglądasz moje filmy, to już widziałaś pewnie 1500 razy to już.
Bierzemy płatek kosmetyczny lub, słuchaj, gąbeczkę. Na stronie właśnie kolekcji Optimal znajdziesz również gąbeczkę do twarzy. Bardzo Ci ją polecam. Ona jest tutaj. Tu jest to mleczko i tonik do skóry suchej i wrażliwej. 19,90 ta kolekcja mleczko i tonik, 15,31 dla mleczko 19,90 i tonik 19,90, nie razem. A tu jest gąbka. Bardzo Ci ją polecam, ponieważ jeżeli nie lubisz stosować płatków kosmetycznych, to ja robię tak, że pompuję sobie tym mleczkiem, zmywam, a potem przemywam twarz tą gąbeczką. Świetnie nadaje się do zmywania maseczek, szczególnie do maski tej naszej z glinką, tej oczyszczającej, takiej bardzo mocno oblepiającej, więc doskonały, doskonały produkt. Drugim produktem do oczyszczania to jest Type Reversing. To już jest dla kobiet eleganckich, dla kobiet wymagających, to jest kolekcja ekskluzywna. Kolekcja, która oczyszcza, ale jednocześnie regeneruje Twoją skórę. W końcu, drogie panie, dla Was 45+, mamy mleczko, które zadba o nie tylko oczyszczenie skóry, nawilżenie, ale odżywienie. Opatentowana formuła z soją również będzie regenerowała Twoją skórę. Idealne połączenie pompeczki z mleczkiem to jest właśnie to. Ja już mam tutaj na drugiej ręce. Słuchaj, konsystencja tego mleczka jest gęstsza. On jest gęstszy, nie jest taki lekki. Dłużej pracuje się na nim. Tak delikatnie miodowo, waniliowo, jak ciasteczka takie waniliowe pachną. Przepięknie, fantastycznie. Długo można nim pracować i ma taki troszkę olejek, ale słuchaj, nie natłuszcza skóry, tylko nawilża. Więc sądzę, że znowu zmywamy twarz, Twoja skóra, moja droga pani, powyżej 45 roku życia będzie po prostu Tobie wdzięczna za to, że tak ją masujesz i delikatnie pieścisz tym mleczkiem. Zmyj sobie płatkiem zwilżonym wodą lub płynem micelarnym i idealnie będzie skóra oczyszczona, nawilżona. Ty się będziesz czuła umyta, ale będziesz miała zadbaną skórę. Mleczko znajdziesz na stronie 59 w katalogu numer 8. Polecaj go Twojej mamie, jeżeli jesteś młodszym konsultantem, klubowiczem. 24,90 jest to bardzo dobra cena za tak wydajny i bardzo regenerujący produkt. Jak już umyjesz twarz, stonizujesz, nałożysz sobie bardzo delikatny kremik Oasis pod podkład, to jeszcze warto zrobić wszystko, żeby ten makijaż trwał na długo. Tadam! Jestem bardzo zadowolona, że Oriflame dla skóry młodej stworzyła bazę. Mamy bazę rozświetlającą i Giordani, i Studio Artist, ale nie mieliśmy bazy matującej. Tu podobno jest. Nie stosowałam jej jeszcze pod makijaż, ale przetestuję ją tutaj przy Tobie. Lekka konsystencja. Ja już wszystko mam na tej ręce, więc ciekawa jestem, jak ja to przetestuję. Tutaj sobie spróbuję. Lekka konsystencja, słuchaj, rzeczywiście bardzo wydajny.
Matuje, no wchłania się, wchłania, trochę tak hamuje. Jestem ciekawa Waszych doświadczeń. Proszę o komentarze, jeżeli stosowaliście już tą bazę. Fajnie pachnie. Już nie wiem, co chyba to pachnie. Czekaj tutaj. No dosyć, dosyć ciekawie, znaczy taki ma delikatny. Według katalogu redukuje połysk, zmniejsza widoczność porów i utrwala makijaż. Stosuj samodzielny, by zyskać gładki, matowy i naturalny wygląd lub nałóż pod swój ulubiony podkład, by utrwalić efekt nieskazitelnej cery. A mój ulubiony, jeżeli mam stosować pod mój ulubiony podkład, to zastosuję pod podkład Everlasting. Ten podkład jest w katalogu w promocji. Wykorzystaj to. Podkład, który jest lekki, cholernie dobrze kryje. Popatrz, moja ulubiona konsystencja, półpłynna konsystencja. Starcza na bardzo długo. Codziennie go stosuję. Fajnie matuje skóra od razu, więc jeżeli nałożymy go jeszcze na tą bazę, no to mam nadzieję, że będzie efekt na dłużej. Bardzo fajnie, fajnie kryje. Ładny zapach, nie przeszkadza podczas całego, całego dnia. Więc bardzo, bardzo Ci polecam kolekcję Everlasting. Tę kolekcję, przepraszam, zgubiłam się w katalogu, znajdziesz w katalogu na stronie 73. Różne odcienie. Ja osobiście używam podczas zimy tego najjaśniejszego, a potem o ton jaśniejszego. I co więcej, jest połączona promocja. Śpieszcie się, bo często produkty po prostu kończą się w promocji, więc jeżeli chcecie załapać się na płyn do demakijażu, który łagodzi podrażnienia, zmniejsza opuchliznę oka, fantastycznie, fantastycznie działa, to zamówcie już teraz. Podkłady, jeżeli chodzi, też jest opinia tutaj, przeczytajcie w katalogu, jest opinia internautów, cena przystępna, jakość doskonała, świetnie kryje, wygładza, pielęgnuje cerę, każdą, nie zatyka porów, przy cerze mieszanej z niedoskonałościami sprawdza się na 5+. Więc jeżeli masz cerę mieszaną z niedoskonałościami, idealnie Ci ten podkład zakryje i fantastycznie będzie się sprawdzał. Do makijażu, jak już masz podkład i on jest trwały, to zastosuj, a ten, słuchaj, to są nowe, nowe cienie, moje ulubione. Na samym początku w katalogu masz te cienie, może nie na samym początku, już, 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 znajduję, chwileczkę. A na stronie 15 trzy nowe kolory, a matowy, dwa matowe, te jaśniejsze są matowe, a ten kolor, który jest tutaj jakiś różowo-wrzosowy, jest lekki połysk, aczkolwiek no genialnie napigmentowany, spójrz. Ja mam je na sobie, to jest taki różowo, nie wiadomo jaki połysk. Popatrz, zobacz, mam nałożone razem z białym, mam nadzieję, że dobrze to widać.
Fajnie, fajnie wygląda, długo się utrzymuje ten cień na oku. Cena po prostu śmieszna. 7,62 jeżeli jesteś konsultantem klubowiczem, a 9,90. Ja sobie kupiłam 4 kolory, uwielbiam ten. Słuchaj, fantastycznie wygląda, on jest taki złoty, ale jak zastosujesz go z wodą, to robi się taki żółtawy. No po prostu piękne, piękne makijaże z tego wychodzą i bardzo są trwałe, więc zapraszam Cię. I ostatni produkt z tego katalogu, który moim zdaniem warto wypróbować, przetestować, to jest produkt już z kolekcji Perfect Body. Cała kolekcja już jest w promocji. Oczywiście, żeby mieć idealnie jędrne, silne, fajne ciało, warto ćwiczyć codziennie po 15, najlepiej po pół godziny, ale jeżeli nie dajesz rady, to na początku 15 minut. Usłyszałam właśnie, że lepiej ćwiczyć codziennie nawet 15 minut na samym początku, niż 2 razy w tygodniu po godzinę, bo to jest tak jak z myciem zębów. Myjesz zęby codziennie, prawda? A nie 2 razy w tygodniu po godzinie. Podobno jest z ćwiczeniami. Więc jeżeli ćwiczysz, dbasz o siebie i chcesz mieć jeszcze jędrne, fajnie usmuklone ciało, dołącz do tego kolekcję Perfect Body. To jest kolekcja do dekoltu, szyi i biustu. Genialny. Ja jak skończyłam karmić Tymka, przyznam Ci się, rozpłakałam się. Biust to jest tajna broń kobieca i jednak zwracamy na to uwagę. Konsystencja żelowa szybko się wchłania, chłodzi. Ja stosuję cały biust i tutaj naokoło szyję, codziennie rano i wieczorem. Już po 4-5 dniach zobaczysz efekty ujędrnienia i takiego zagęszczenia skóry. Możesz stosować również na pupę, bo też fajnie działa. Chociaż małe opakowanie może Ci na pupę i na biust nie starczyć. Zajrzyj na stronę katalogu, już Ci mówię, na stronę 19 i tu znajdziesz całą kolekcję Perfect Body, a żel antycelulitowy naprawdę działa. I tutaj jest efekt taki, że tutaj jest też na brzuch, że tam było 4 cm mniej w brzuchu. Nie wierzyłam, stosowałam codziennie, rano i wieczorem masowałam i było mniej. Nie dlatego, że było mniej tłuszczu, ale ta skóra po prostu się tak, wiesz, zagęściła. Szczególnie dla kobiet po urodzeniu dziecka, gdzie ta skóra brzucha trochę inaczej wygląda, te dwa produkty są po prostu idealne. Zapraszam Cię na zakupy, zapraszam Cię do zaglądnienia do katalogu numer 8. Wiem, że znajdziesz jeszcze więcej dodatkowych promocji, na przykład ta piękna bransoletka. Już tak wygląda bransoletka Very Me z bliska. Przepiękna jest, fantastycznie wygląda, więc też znalazłam w katalogu numer 8. Życzę Ci miłych zakupów i w razie pytań i jakichkolwiek sugestii pisz do mnie. Wejdź na moją stronę www.karolinakozielska.pl, tam jest kontakt do mnie i czekam na Twoje informacje i komentarze. Pozdrawiam Cię i do zobaczenia niebawem.